Idzie nam naprawdę nieźle. 4 zwycięstwa, tylko jedna porażka, 5 gier do końca. Chodzi nam oczywiście o to, żeby wygrać ligę, wygrać ją z tytułem mistrzowskim. Czy uda się to osiągnąć? Zobaczymy, bo kolejny mecz przed nami, tym razem Aubameyang podaje do Draxlera, Draxler pędzi, uderza prawą nogą i w 5. minucie daje nam prowadzenie po potężnym uderzeniu. No i dobrze zapowiada się ten mecz. Jeżeli na początku strzela się, to to jest naprawdę dobry znak. 69 minuta, wcześniej nic się nie działo, ale tutaj mamy genialną akcję Reusa. Użył swojej prędkości, wyprzedził obrońcę, strzelił idealnie z technicznym uderzeniem prawą nogą. No i mamy 2-0. I tak też kończy to spotkanie takim wynikiem dokładnie. Naprawdę bardzo ładne bramki naszych dwóch zawodników. Przypomnę, Reus i Draxler na samym początku spotkania w 4. minucie i 69. Końce na nasze konto lecą, no i my mamy 15 punktów. Wszystko idzie po naszej myśli, ale teraz drużyna, która jest warta 2000 zł po oczywiście przeliczeniu, kontra nasza drużyna, która jest warta oczywiście po przeliczeniu 20 zł. Także stukrotnie mniej. W takich meczach musiałem być skoncentrowany na maksa i nic nie mogło mi przeszkodzić. Wiedziałem, że muszę udowodnić, że można to wygrać. Także zaczynamy już w 45 minucie Balotelli, nasza pierwsza akcja na bramkę strzela i Neuer został stać w miejscu, nie miał szans najmniejszych na obronę tego strzału Balotelli. Super napastnik z Włoch daje nam prowadzenie. Kolejna akcja, tym razem niestety jego Ronaldo strzela lewą nogą, dając mu remis. Naprawdę bardzo ładna akcja zespołowa, Ibrahimowicz podaje, no a portugalski skrzydłowy strzela. Tutaj mamy 60. minutę, Balotelli uderza, Bonaventura dobija po pięknej obronie Neuera, dając nam 2-1 i ten mecz układał się na pewno po naszej myśli w tym momencie. Na domiar złego dla niego Balotelli postanowił dołożyć jeszcze jedną bramkę na 3-1, tylko pokazując, że kto tutaj powinien wygrać i cieszył się dość specyficznie, naprawdę.
Miota nim jak szatan.
Balotelli chyba nie wiedział za bardzo, co się dzieje po tej bramce. Tutaj jeszcze niestety nie skończył walczyć nasz przeciwnik, bo Ibrahimowicz postanowił wpakować piłkę do siatki w 89 minucie. Niemniej jednak zakończyło się to naszym zwycięstwem, naszą totalną wiktorią, jeżeli tak to mogę nazwać, bo udało się strzelić dzięki Balotelliemu, Bonaventurze oraz ponownie Balotelliemu. Ten mecz był na plus, 18 punktów, a kolejny wiedziałem, że muszę wygrać, wiedziałem. A naszym przeciwnikiem miał być Benzema, Modric, David Villa, Alonso, Pedro. Są zawodnicy naprawdę dobrzy. Czy uda się nam pokonać ich? Każdy był zmotywowany jak tylko się dało. Wszyscy weszli powoli na boisko, rozglądali się, skoncentrowani na maksa, bo wszyscy wiedzieli, że to mecz, który może zmienić wszystko, może dać nam fundusze na nowych zawodników.
No, tylko niestety nie wszyscy byli do końca zadowoleni, przeciwko komu stanęliśmy, ponieważ tutaj popchnął jeden drugiego, już były na samym początku zatargi i ten mecz wiedzieliśmy, że będzie bardzo, bardzo emocjonujący. Już na samym początku 10. minuta uderzają, ale nie trafiają, jedni i drudzy próbują, gdy nagle dzieje się coś, co niszczy wszystkie marzenia. No i tutaj w tym momencie chciałbym się na chwilę zatrzymać, powiedzieć, jak bardzo serwery EA są. Nie potrafię określić nawet, nie chciałbym używać brzydkich słów. Postanowiłem, że pokażę wam, że pomimo tego, że mnie rozłączyło, internet ciągle miałem, bo od razu to sprawdziłem. Internet ciągle był, a po tym jak wyszedłem, jakby mnie wyrzuciło, od razu wszedłem. I co? I okazało się, że panowie z EA, no może jakieś nawet panie, postanowili dać mi disconnect, że to ja wyszedłem. Fajnie, fajnie. No ale cóż, mecz trzeba dograć, trzeba zdobyć mistrzostwo, potrzebowaliśmy co najmniej remisu, także kolejny mecz przed nami. Ale przeciwnik na pewno nie był prosty. Przeciwnik nie był prosty, atakował, to on zaczął tak naprawdę pierwszą groźną akcją w 30 minucie. No teraz my, Draxler idealnie zobaczył dziurę między obrońcami. Niestety nie zdążył dobrze się ustawić do strzału i bramkarz świetnie to obronił. 43 minuta, Royce miał nawet swoją szansę, uderzał lewą nogą, ale prosto niestety w bramkarza, który idealnie się spisał, nie wpuszczając gola. Tutaj jeszcze też miał szansę Aubameyang, genialne podanie, ale Royce troszkę zwolnił za bardzo, chciał technicznym strzałem to wykończyć, nie udało mu się. Jednak zdobywamy remis. Remis, który był nam niezbędny do tego, żeby osiągnąć mistrzostwo w tej lidze. 0-0, no trudno. Ważne jest to, że dzięki temu wszystkiemu mamy 19 punktów, no i monety. 7000 na nasze konto, które pozwoli nam na transfery.